Jest mi niezmiernie miło, że możemy się spotkać po raz kolejny w tak miłej chwili odbioru inwestycji drogowej, kilometrowego odcinka drogi, ale bardzo ważnego, bo jest to najbardziej uczęszczany odcinek drogi powiatowej z wszystkich blisko 400 kilometrów, którymi w powiecie zarządzamy. Przebudowaliśmy drogę, która rozwiązuje problemy zarówno kierujących, ale także rowerzystów, pieszych, odpowiada na potrzeby przedsiębiorców usytuowanych przy tej drodze, przede wszystkim mieszkańców. Jak droga jest uczęszczana, widzimy także w dniu dzisiejszym. Przy przecinaniu wstęgi będziemy musieli się spieszyć, już od razu uprzedzam, żeby za bardzo nie wstrzymać ruchu, także będziemy musieli zrobić to sprawnie.
Zdajemy sobie sprawę z tego, że inwestycje drogowe to są te inwestycje najbardziej oczekiwane i przez mieszkańców, i przez samorządowców. Dlatego już kilka lat temu uruchomiliśmy Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg, ale także w ramach inwestycji z Polskiego Ładu samorządy realizują bardzo wiele tego typu właśnie inwestycji infrastrukturalnych, inwestycji drogowych. Nas to cieszy, że jako rząd możemy właśnie przyczyniać się do tego rozwoju lokalnego.
Panie starosto, chcę serdecznie pogratulować, ale najpierw podziękować za to, że wspólnie z panem wójtem gminy Fabianki zdecydowaliście się panowie na to, aby przebudować, zmodernizować tą drogę. To było niezwykle potrzebne. Wiemy o tym doskonale. Dziękuję za podnoszenie bezpieczeństwa mieszkańców. Wszyscy jak tutaj stoimy, uczęszczamy tą drogą bardzo często, dlatego ja też cieszę się z podniesienia bezpieczeństwa mieszkańców, którzy poruszają się pieszo, też przejścia dla pieszych, właściwe zjazdy. To wszystko jest zrealizowane.
Dziękuję Państwu za tą wizytę, bo to znaczy, że praca, którą wykonaliśmy, się Państwu podoba. Dla nas bardzo ważne jest to, że otrzymaliśmy zaufanie od powiatu, bo to pierwsza taka duża robota, którą moja firma wykonywała na rzecz powiatu. Mam nadzieję, że nie zawiedliśmy oczekiwań. Wydaje mi się, że tak. Państwu dziękuję za to, że dzięki takiej pracy jak ta moi pracownicy, a to przecież mieszkańcy Włocławka i okolic, mają pracę, mają szansę utrzymywać swoje rodziny, żyć spokojnie. No i my będziemy walczyć o kolejne inwestycje z całą pewnością, mając referencje za wykonaną pracę tutaj.
To jest owoc, uważam, właściwej służby dla mieszkańców. I oby ta służba była wieczna. My się nie różnimy, u nas nie ma ani opozycji, ani rządzących. To, co powiedziałem, jest służba. Żeby ta służba była zawsze przynosząca owoce, a nie nas różniąca. Tym bardziej, że zbliża się Okres Świąt Bożego Narodzenia, więc potrafmy sobie przebaczać, łączmy się w tego typu działaniach, a na pewno owoc w postaci wdzięczności mieszkańców będzie do każdego docierał. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Jeszcze raz bardzo dziękuję, że to w mojej małej ojczyźnie. No i oczywiście nie będę mówił, że je chcę, ale proszę o więcej. Dziękuję bardzo. <laughs>
4. Brawo. Sprawnie poszło.